Witajcie, moi ukochani bracia i siostry. Jakże cieszę się, że mogę być tutaj z wami, zgromadzonymi w chwili wiary i refleksji. Dziś wspólnie podniesiemy nasze serca w modlitwie do świętego Józefa, tego ukochanego świętego, który jest naszym wzorem wiary i zaufania Bogu. Ty, który nas oglądasz, wiedz, że Twoja obecność tutaj jest bardzo szczególna. Zacznijmy od wezwania ochrony i wstawiennictwa naszego Pana Jezusa Chrystusa. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego stawiamy się przed Panem, wierząc, że On jest drogą, prawdą i życiem. Proś Go, aby przyszedł Ci na spotkanie, odnowił Twoje serce i usunął z Ciebie wszelkie cienie rozpaczy, wątpliwości lub strachu. W tej chwili zapraszam Cię do myślenia o kimś, kto potrzebuje tej modlitwy. Wyobraź sobie tę osobę teraz, a wspólnie pobłogosławmy ją miłością Boga. Panie, napełnij nasze serca swoją miłością, abyśmy mogli być narzędziami Twojego pokoju, niosąc nadzieję i światło wszystkim wokół nas. Święty Józefie, prosimy Cię, abyś wstawiał się za nami, chronił nasze rodziny i nasze domy. Oddal od nas wszelkie siły zła, wszelką negatywność, która może nas otaczać. Niech Twoja ochrona otuli nas jak płaszcz, a my żyjmy w pewności, że Bóg jest większy niż jakikolwiek problem. Pamiętaj, drogi bracie, że wiara jest kluczem, który otwiera drzwi łaski. Dlatego nie rezygnuj. Trwaj w modlitwie, w poszukiwaniu Boga. On jest z Tobą, a razem w społeczności jesteśmy silniejsi. Niech błogosławieństwo Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym, zstępuje na Ciebie i Twoją rodzinę dziś i zawsze. Nie zapomnij zostawić swojego komentarza, swojej intencji modlitewnej i zapisać się na nasz kanał. Niech Bóg Ci błogosławi. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z prośbą o wstawiennictwo za wszystkimi, którzy w tej chwili cierpią. Niech Twoja miłość dotrze do każdego zranionego serca, przynosząc pocieszenie i pokój. Spojrzyj na potrzeby tych, którzy nas otaczają, Panie, i wylej na nich swoją łaskę. Niech każdy poczuje Twoją obecność w swoim życiu, przynosząc ulgę i nadzieję. Proszę, Panie, abyś spojrzał na tych, którzy zmagają się z problemami zdrowotnymi. Niech Twoja potężna ręka dotknie każdego chorego ciała i przyniesie uzdrowienie. W imię Jezusa wołam o przywrócenie i siłę dla tych, którzy walczą z chorobami. Niech czują Twoje pocieszenie i pewność, że nie są sami. Dziękuję, Panie, za błogosławieństwa, które otrzymuję każdego dnia.
Nawet w małych rzeczach widzę Twoją dobroć. Dziękuję za życie, za rodzinę, za przyjaciół i za każdy nowy poranek. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na dostrzeganie Twoich darów. Pomóż mi być wdzięcznym we wszystkich okolicznościach, nawet w trudnych chwilach. Panie, chwalę Cię za Twoją nieskończoną miłosierdzie. Jesteś wielki i potężny, a ja wysławiam Twoje imię. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i Twojej sprawiedliwości. Dziękuję Ci za cuda, które dokonujesz każdego dnia. Niech moja adoracja będzie dla Ciebie przyjemna, a ja zawsze mogę dostrzegać Twoją wielkość. Szczególnie wołam o pokój w naszej wspólnocie. Niech podziały będą uzdrowione, a jedność niech przeważa. Panie, umacniaj więzi między nami i pomagaj nam kroczyć razem w miłości i solidarności. Niech będziemy narzędziami pokoju, niosąc nadzieję wszystkim, którzy nas otaczają. Panie, stawiam się przed Tobą z pokorą i zaufaniem. Wśród moich zmagań proszę o Twoją interwencję. Niech Twoje światło rozproszy ciemności, które próbują mnie otoczyć. W imię Jezusa wyrzekam się wszelkiego strachu i niepokoju i wołam o odwagę i wiarę. Niech mogę odpoczywać w pewności, że Ty jesteś ze mną w każdej chwili. Panie, chwalę Cię za Twoją sprawiedliwość. Nawet gdy rzeczy wydają się rozpadać, ufam, że masz plan. Dziękuję, że jesteś moim schronieniem i siłą. Niech zawsze będę szukał Twojej twarzy i znajdował odpoczynek w Twoich ramionach. Wśród burzy wiem, że mogę znaleźć pokój w Tobie. Dziękuję, Panie, za każdą chwilę radości, którą mi dajesz. Pomóż mi celebrować zwycięstwa, duże czy małe. Niech będę źródłem zachęty dla tych wokół mnie. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości, prowadząc innych do poznania Ciebie i chwalenia Twojego imienia. W tej chwili wołam za tych, którzy czują się samotni i opuszczeni. Niech Twoja obecność ich otuli i niech poczują Twoją miłość. Panie, przynieś pocieszenie złamanym sercom i odnów nadzieję tych, którzy się zniechęcili. Niech wiedzą, że są przez Ciebie kochani i doceniani. Dziękuję Ci, Boże, za lekcje, które uczę się w każdym wyzwaniu. Wiem, że każda trudna chwila jest okazją do wzrostu. Pomóż mi być silnym i wytrwałym, nawet gdy droga staje się trudna. Niech moja wiara w Ciebie będzie niewzruszona. I niech zawsze mogę patrzeć w przyszłość z nadzieją. Panie, proszę Cię, abyś błogosławił nasze domy. Niech Twój pokój króluje w każdej rodzinie, a miłość niech będzie fundamentem naszych relacji. Niech zjednoczymy się wokół Ciebie, szukając Twojego prowadzenia i żyjąc w harmonii. Niech każdy dom będzie miejscem przyjęcia i radości, odzwierciedlając Twoje światło. Na koniec, Panie, przedstawiam moje prośby. Znasz pragnienia mojego serca i potrzeby, które noszę.
W Twojej mądrości ufam, że Twoja wola będzie spełniona. Niech będę czekał z cierpliwością i wiarą, wiedząc, że Twój czas jest doskonały. Wszystko oddaję w Twoje ręce, ufając, że Ty dbasz o mnie i o wszystkich, których kocham. Panie Boże, przychodzę do Ciebie w tej chwili, z otwartym sercem, prosząc o Twoje wstawiennictwo. Patrz na tych, którzy cierpią, którzy zmagają się z chorobami, samotnością lub rozpaczą. Niech Twoja potężna ręka ich dosięgnie i przyniesie ulgę i pocieszenie. Panie, błogosław każdą rodzinę, która przechodzi przez trudności, wylej na nie swój pokój, aby poczuły Twoją obecność prowadzącą je wśród burzy. Proszę także za tych, którzy nie znają Twojej miłości. Niech dzięki naszym działaniom i modlitwom mogą poczuć Twoją łaskę i zbliżyć się do Ciebie. Panie, niech serca się otworzą, a światło Twojej miłości niech świeci intensywnie, przynosząc zbawienie i nadzieję każdemu z nich. Dziękuję Ci, Panie, za każde błogosławieństwo, które otrzymuję codziennie. Dziękuję za dar życia, za zdrowie, za rodzinę i przyjaciół. Uznaję, że wszystko, czym jestem i co mam, pochodzi od Ciebie. Niech nigdy nie zabraknie mi wdzięczności za małe zwycięstwa, chwile radości i lekcje, które przeszedłem. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją dobroć, która odnawia się każdego ranka. Panie, chwalę Cię za Twoją wielkość i majestat. Jesteś Stwórcą wszechświata, tym, który zna każdą gwiazdę po imieniu. Chwalę Cię za Twoje miłosierdzie, które rozciąga się nad nami nawet gdy zawodzimy. Chwała Twojemu imieniu, bo nie ma nikogo równego Tobie, a Twoja wierność jest wieczna. Niech moja chwała dotrze do Twojego tronu i będzie miła Twoim uszom. Teraz przychodzę do Ciebie z sercem pełnym błagań. Panie, wysłuchaj potrzeb, które noszę w sobie, tych, które nie zawsze dzielę z innymi. W imię Jezusa proszę, abyś pomógł mi w moich słabościach i dał mi siłę, by stawić czoła codziennym wyzwaniom. Niech moja pełna ufność w Twoją opatrzność sprawi, że nawet w trudnych chwilach będę wiedział, że jesteś ze mną. Proszę, Panie, abyś błogosławił każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Niech czują Twoją obecność w swoim życiu i otrzymają wszystko, czego potrzebują. Niech Twoja ochronna ręka ich otacza, a w każdym kroku, który stawiają, niech czują Twoje prowadzenie. Panie, odnów nadzieję w ich sercach i napełnij ich życie radością i pokojem. W tej chwili chcę wyrazić swoją wdzięczność. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie zwycięstwa, które już osiągnąłem oraz za wyzwania, które sprawiły, że się rozwijałem.
Niech zawsze będę miał wdzięczne serce, nawet w trudnych czasach. Niech dostrzegam Twoją rękę w każdej sytuacji, uznając, że zawsze pracujesz dla mnie. Chwalę Cię, Panie, za każdy cud, który już widziałem i za te, które mają nadejść. Niech moje serce przelewa się z chwały i wdzięczności, uznając Twoją wielkość. Niech każdego dnia znajduję powody do uwielbienia i wywyższenia Twojego imienia. Panie, teraz przychodzę do Ciebie z moimi prośbami. Znasz pragnienia mojego serca, moje obawy i lęki. W imieniu Jezusa oddaję Ci wszystkie moje troski i ufam Twojej mądrości. Niech Twoja wola dominuje w moim życiu, a ja mogę być narzędziem Twojego pokoju. Proszę, abyś pomógł mi być światłem w życiu ludzi wokół mnie. Niech odzwierciedlam Twoją miłość i dobroć w każdym działaniu i słowie. Panie, niech nigdy nie zapomnę, że nawet w trudnych chwilach jestem powołany, by być kanałem Twojej łaski. Na koniec, Panie, niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Niezależnie od tego, co napotkamy, niech pozostaniemy mocni w wierze i pełni nadziei. Panie, ufam Tobie i oddaję wszystko w Twoje ręce, wiedząc, że jesteś moim pomocnikiem i wsparciem. Panie Boże, przychodzę do Ciebie w duchu wstawiennictwa, prosząc, abyś spojrzał z troską na tych, którzy przeżywają trudne chwile. Niech Twoje światło oświetla ścieżki każdego z nich, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Panie, wstawiam się za tymi, którzy są chorzy, odczuwają ból lub duszności. Niech Twoja potężna ręka ich dotknie i przyniesie uzdrowienie. W tej chwili, Panie, kładę przed Tobą wszystkich, którzy przeżywają kryzysy emocjonalne. Niech Twój pokój wypełni ich serca i niech czują Twoją pocieszającą obecność. Proszę także za wszystkie rodziny, które są w konflikcie. Niech Twoja miłość je zjednoczy, a przebaczenie niech zwycięża wśród nich. Panie, dotknij każdego serca, które nosi w sobie urazę i gorycz, aby mogło dojść do pojednania i uzdrowienia. Niech drzwi miłości się otworzą, a każdy niech poczuje Twoje miłosierdzie i współczucie. W tej chwili, Panie, wołam do Ciebie. Poślij swoich aniołów, aby chronili i prowadzili tych, którzy czują się zagubieni, aby mogli znaleźć kierunek i cel w Tobie. Dziękuję, kochany Boże, za wszystkie błogosławieństwa, które wylewasz na nasze życie. Dziękuję za zdrowie, za jedzenie i za ochronę, którą nam dajesz każdego dnia. Uznaję, że nawet w drobnych rzeczach Twoja dobroć się objawia. Dziękuję za dar życia i za każdy uśmiech, który otrzymujemy.
Niech zawsze mamy wdzięczne serce, pamiętając o cudach, które Pan czynisz w nas i wokół nas. Dziękuję także za trudności, które uczą nas ufać Tobie. Niech każde wyzwanie będzie okazją do wzrostu i nauki. Dziękuję, Panie, że jesteś naszą ucieczką i siłą w czasach ucisku. Niech zawsze patrzymy w górę, wiedząc, że jesteś z nami na każdym kroku naszej drogi. Niech będzie pochwalone Twoje imię, Panie. Wywyższamy Twoją wielkość i moc. Jesteś Stwórcą niebios i ziemi i nic nie jest niemożliwe dla Ciebie. Chwalimy Cię za Twoją nieskończoną mądrość i Twoją bezwarunkową miłość. Niech nasze usta zawsze głoszą Twoje cuda, a nasze serca będą pełne adoracji. Panie, niech nasze życie będzie ofiarą chwały dla Twojego imienia, odzwierciedlając Twoje światło i miłość wszędzie, gdzie pójdziemy. Wśród burz życia chwalimy Twoją wierność. Nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg, wiemy, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię miłują. Panie, niech nasze uwielbienie będzie szczere i pełne wdzięczności, bo uznajemy, że każdy dzień jest darem, który pochodzi od Ciebie. Niech zawsze mamy ducha uwielbienia, nawet w trudnych czasach. Teraz, Panie, przychodzę do Ciebie z moimi prośbami. Znasz pragnienia mojego serca i ufam, że słyszysz każdą modlitwę, którą do Ciebie kieruję. Proszę o mądrość w decyzjach, które muszę podjąć, aby Twoje światło prowadziło mnie w każdym kroku. Panie, błogosław moją pracę i moje przedsięwzięcia, aby wszystko, co robię, służyło Twojej chwale. Odnowię moją ufność w Tobie, wiedząc, że masz dla mnie to, co najlepsze. W Twojej obecności, Panie, oddaję wszystkie moje troski i lęki. Niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mojego serca i umysłu. Pomóż mi pozostać mocnym w wierze, nawet gdy pojawiają się trudności. Panie, ufam, że Twoja potężna ręka jest nade mną i że żadna broń stworzona przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Proszę Cię, Panie, abyś błogosławił tych, których kocham. Niech Twoja ochrona spoczywa na mojej rodzinie i przyjaciołach. Niech miłość i harmonia panują w naszych domach. Panie, niech będziemy światłem w życiu nawzajem, zawsze gotowi do pomocy i wsparcia. Niech nasze zjednoczenie będzie świadectwem Twojej miłości i dobroci. Na koniec, Panie, chcę Ci podziękować za wszystkie odpowiedzi, które przyjdą, nawet te, których jeszcze nie rozumiem. Wiem, że wszystkie są w Twoich rękach. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej łaski, i abym zawsze mógł oddawać chwałę Twojemu imieniu. Tobie, Panie, oddaję wszystko, czym jestem i co mam. W imię Jezusa. Amen.
Dziękuję, że jesteście z nami w tym szczególnym momencie modlitwy i refleksji. Razem wzywamy ochrony świętego Józefa i siły naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przyjmuje nas w swojej miłości i prowadzi w burzach życia. Pamiętajcie zawsze, że nawet w trudnych chwilach mamy Boga, który nas kocha i jest przy naszym boku, gotowy uwolnić nas od wszelkiego zła i przynieść pokój do naszego serca. Nie jesteśmy sami. Jesteśmy wielką rodziną wiary, gdzie każda modlitwa ma moc, a każde świadectwo wzmacnia naszą wspólnotę. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, proszę, zostaw like i podziel się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Twoja obecność jest niezbędna, abyśmy mogli wspólnie szerzyć tę wiadomość nadziei i miłości. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwoneczka, aby otrzymywać więcej potężnych modlitw, jak ta co tydzień. Razem pozostaniemy mocni w wierze, wspierając się nawzajem i niosąc światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie pójdziemy. Pamiętaj, jedno proste udostępnienie może zmienić życie kogoś. Niech Bóg błogosławi każdego z Was i do zobaczenia w następnym wideo.